Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia Siedleckiego Magazynu Kulturalnego, magazynu Centrum Kultury i Sztuki imienia Andrzeja Mierzeyewskiego, scena teatralna miasta Siedlce. Kolejnym koncertem w ramach piątego letniego festiwalu pod muralem był koncert zespołu Piramidy i ballady, pieśni, romanse Bułata Okudżawy. Było niezwykle romantycznie, popatrzcie.
W naszym domu, w naszym domu, w naszym domu istny raj, istny raj. Do nikogo pretensji nie mamy. Byle było nie gorzej niż jest, to nam graj. Wytrzymamy. Płacze dziewczynka, balon uciekł jej. Ludzie mówią nie płacz, a balonik hen. Płacze dziewczyna, chłopca trzeba jej. Ludzie mówią nie płacz, a balonik hen. Gdy tak znienacka się odzywa jeszcze stłumiony trąby ryk, już słowo się zaczyna zrywać z warg, żeby się stawić w szyk. Lecz deszcz melodii głośniej, ciszej, pomiędzy ludźmi nici tka. Nadziei znów orkiestry słyszę, gdzie pierwsze skrzypce miłość gra. Nadziei znów orkiestry słyszę, gdzie pierwsze skrzypce miłość gra.
Otworzyli nam nasz cyrk z pełną pompą, z pełnym szpanem i wołają: tańcz ta teraz, na linie tak jak chce ta. Program ustalony już, numery są wybrane i recenzję wasza własna wystawi wam gazeta. Kto chce, niech poskramia lwy, a kto chce, niech ogień łyka, a kto lody poroznosi, to już tylko wasza sprawa. Zobaczymy, jak was przyjmie wasza wszak publika. Zobaczycie, jak się zbiera gwizdy, błaga się o brawa.
Ostatnie z cyklu spotkań teatralnych pod muralem były dwa przedstawienia w ostatnią niedzielę. O godzinie 15 Koziołek Matołek i jego przygody, o godzinie 20 Poper. Jak się bawiliśmy, a bawiliśmy się świetnie? Zobaczcie.
Wszystkie mądre polskie kozy na naradzie się zebrały i rzecz taką uchwaliły. W słynnym mieście Pacanowie tacy sprytni są kowale, że potrafią podkuć kozę, by chodziła w pełnej chwale. Przeto koza albo kozioł, jakaś bardzo mądra głowa, aby podkuć się na próbę, musi pójść do... Dokąd musi pójść? Do Pacanowa.
Geografia to zabawa jest na mapach. Geografia to zabawa jest na mapach. Poznasz różne kontynenty, ich mieszkańców, będziesz wielki. Dzięki mapie się nie zgubisz. Zrozumiałem to nareszcie.
Ahoj, szczury lądowe! Tralalalali, złowię dzisiaj ryby trzy, tralalalalo. Będzie obiad, że ho, ho, tralalalalum. Może trafi się dziś sum, tralalalalem. Pyszny obiad zjem, trabadem, trabadum. Będę czuł się jak sam król, trabadem, trabadum. I nakryję stół, hej!
Nazwa prosta, no i znana. Pacanów.
Najbliżej masz w Himalaje. Widzisz, bratku, ten wierzchołek?
Ten?
Tak, tak.
Widzę, widzę. Już się boję.
Białe szczyty, niczym mleko, to wysoko i daleko. Hirotaro mieszka właśnie niedaleko. To Japończyk, naukowiec, w wolnym czasie pasterz owiec.
Łeo, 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 ładna, ho! Afryka kochana! Łeo, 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 łunka, ho! Afryka taka cudna! Bumcza umczy pozazdrości takich gości prosto z Polska. Wioska czeka i ta strawa już gotowa. Łeju, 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 łeju,
To jest właśnie lud Afryki. Każdy jest po prostu dziki i językiem dziwnym włada. Och, ciężka będzie to przeprawa. I kogo jeszcze poznałem? Kogo jeszcze? Kogo jeszcze? O matko, racja! Ich wszystkich poznałem. A zdradzić wam pewien sekret? Jeszcze tylko kilka kroków, no i dotrę do Krakowa. To już blisko Pacanowa. A w Krakowie Wawel pięknie oświetlony. I dorożki, i kościoły. Koziołek Matołek, kozioł dobrze znany. W czerwone spodenki lubię być ubrany. Mam czapkę i trampki, plecaczek nieduży i uwielbiam tańczyć, gdy jestem w podróży. Tańczę polkę kujawiaka, czasem zrobię też fiflaka, no bo jestem kozioł zwinny, śpiewający i dziecinny. Me.
Me!
Me.
Dziękujemy wam
Dziękujemy.
za wspólną koziołkową przygodę. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.
Co robić? Co robić? Co robić? Co robić? Poperze, popusiu, poperze. Co robić? Opowiedziałabym mu, ale... Oj, jak ja się wstydzę. Nie upłynęły jeszcze 2 lata od ślubu i już niesubtelna. Dokąd?
Proszę pójść do fryzjera, przygotować fryzurę z okazji pojednania. Zdaj się na mnie.
Popusiu, Popusiu. Wszystko będzie dobrze? Zadbasz o to, prawda?
Kto, jeśli nie ja?
Miłość jest piękniejsza po palcu w nosie. Noce są delikatniejsze po palcu w nosie.
Miłość jest piękniejsza po palcu w nosie. Noce są delikatniejsze po palcu w nosie. Bo palec w nosie, palec w nosie przywraca nam wiosny łakocie.
Masz rację, masz rację, nie ma o czym mówić. Szwarc wycofa się jeszcze tej nocy, odpowiadam za to.
Kac, idź spać. Bo Poper...
Powiedziałam, że Szwarc wycofa się jeszcze tej nocy.
Też sobie znaleźli kogoś, kto zrezygnuje ze snu i będzie się wycofywać. Idź spać.
Szwarc, ja nie mam siły na głupoty i nie chcę tutaj tego.
Kaca.
Właśnie nocami. Daję ci czas do jutra rana, żebyś się wycofał z pragnienia, żeby Poper umarł.
O, przyznaj się do sekretnego romansu z Poperem.
Zostawisz mnie?
Co? Zostawić cię? Nigdy. A ty zostawisz mnie?
Nigdy. Jesteś moim mężem i kocham cię. O, jak ja cię kocham. Mimo tego, że jestem twoją zaprzysięgłą przeciwniczką w kwestii Popera.
Lato, drodzy Państwo, to nie tylko wydarzenia artystyczne pod muralem, to także nasza codzienna praca. Dlatego też chcielibyśmy Państwa zaprosić w najbliższy czwartek, 29 lipca, do naszej sali teatralnej, bo tego dnia o godzinie 17 spektakl dla dzieci i młodzieży, spektakl pod tytułem W pracowni Ambrożego Kleksa. Drodzy Państwo, więcej na ten temat mówić nie muszę, a chcę tylko powiedzieć, że jeszcze jakieś bilety widziałem. Dostępne są, więc myślę, że kto się pośpieszy, będzie szczęściarzem, bilety dostanie i z młodzieżą swoją domową na ten znakomity, bardzo dobry, interesujący spektakl przyjdzie. Zapraszamy. Ostatnim koncertem tegorocznego piątego festiwalu pod muralem będzie koncert zespołu Reggae. Ta muzyka będzie królowała na naszej letniej scenie. To zespół Boleo Follow the Rhythm. Zapraszam. Start godzina 21. Jak zwykle wstęp wolny i jak zwykle w razie niepogody przychodźcie, bo przeniesiemy ten koncert do naszej sali teatralnej. Musicie to zobaczyć. Moi drodzy, pracujemy nadal, trwają zajęcia i warsztaty 22. Letniej Akademii Talentów Łowcy Talentów. W ostatnim tygodniu zajęcia teatralne miał nasz instruktor, aktor, reżyser, muzyk, kompozytor Robert Protasewicz. Byliście Państwo, za co bardzo dziękujemy. Zresztą zobaczcie, jak młodzież, jak Wy bawiliście się na tych zajęciach.
I w tym wydaniu naszego programu to już wszystko. Powiem więcej, drodzy Państwo, spotkamy się na koniec wakacji, ale pracujemy nadal, bo w sierpniu przecież artysta plastyk Ireneusz Parzyszek w Klubie Kultury Trójka przy ulicy Kurpiowskiej 3 prowadził będzie zajęcia artystyczne dla młodzieży. Dlatego też śledźcie nasz profil na Facebooku, zaglądajcie na naszą stronę internetową, bo wszędzie tam będziemy Was informować o wydarzeniach tych, które na bieżąco dla Państwa przygotowujemy. Drodzy Państwo, do zobaczenia zatem po wakacjach.